Dzień dobry, drogie panienki. No to zobaczmy, co tutaj na lipiec się dla Was pokaże. Panieneczki. Panna. Panna, lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Jakie tutaj potencjały od kart. Ogólna energia. Zaczynacie podobnie jak raki. Nie podobnie, tylko nawet tak samo. Co się uda? Co, coś, co można sfinalizować? Co się zakończy w takim pozytywnym słowa znaczeniu? Na czym warto się skoncentrować? W co zaangażować uwagę, energię? Pozytywna niespodzianka. Co dobrego dla Was? Podróż, wyjazd, wakacje. I wynik. Drogie panienki, jeżeli macie jakieś dylematy, co zrobić, co wybrać, jaką podjąć decyzję, to w pierwszej kolejności słuchajcie swojej intuicji. Kłania się tutaj też praca z podświadomością, z lękami, z iluzją. Widać, to będzie taki miesiąc, skoro ta karta się powtarza, że coś może być zamglone, coś może być nieprawdziwe, coś może być za tak zwaną kotarą, pod maską ukryte, tak? Warto tutaj filtrować wiadomości, informacje i właśnie słuchać siebie, tego, co ty czujesz, droga panienko. Co mówi twoja dusza? To jest też energia, która mówi: zachowaj spokój, pracuj nad tym wewnętrznym spokojem. Mogą u ciebie tutaj w lipcu yy, pojawić się znaki, sny, tak zwane prorocze. Zapisuj, zwracaj uwagę na słowa, na liczby, bo to będą dla ciebie przesłania, to będą dla ciebie wiadomości, które mają cię wesprzeć, które mają ci pomóc. Mm. Tak, i tutaj przyszło, przyszło do, do mnie przy waszym czytaniu, że y, ważne, którego wilka karmisz, tak? Ten będzie rósł w siłę. Czy tego demonicznego, który będzie zasiewał w tobie strach, który będzie cię ograniczał, który właśnie będzie dawał ci fałszywy obraz sytuacji, czy białego, który jest klarowny, przejrzysty, świetlisty, który wskazuje ci dobrą drogę.
No, mocny zestaw, mocny zestaw, yy, który mówi o takim bardzo głębokim czasie yy, przebudzenia duchowego, tak? Jakbyście właśnie mieli przejść przez tą mgłę iluzji, pokonać te swoje lęki, które gdzieś tam głęboko drzemią w podświadomości. Być może pracowaliście do tej pory nad, nad jakimiś traumami, praca z rodem, praca właśnie z przekonaniami, uwalnianie jakichś blokad. I może coś tutaj przeskoczyć, tak kolokwialnie mówiąc, nie? To może być też tak, że to, co było przed wami ukryte, ujrzy światło dzienne w lipcu. Czyli ta prawda. Możecie poczuć swoje powołanie, co chcecie robić, w którym kierunku ruszyć i prawdopodobnie bierzecie sprawy w swoje ręce. Dostaniecie takiego olśnienia, takie wow, kurczę, już wiem, nie? Super. Ym... I czekajcie, bo gdzieś podziałam talię dopowiadającą. Dobra, mam Boniu. <laughs> I co możesz osiągnąć, sfinalizować? Mamy dwójkę buław. Możesz wyjść z jakiegoś zastoju, z jakiegoś tak zwanego zasiedzenia. Coś, co było do tej pory w takiej fazie planowania, myślenia, zastanawiania się, takiej stagnacji, budowania jak gdyby jakiegoś projektu. To przyjdzie w taką fazę dopięcia i prawdopodobnie będzie zrobiony pierwszy krok, tak? Czyli na przykład kwestie, zastanawialiście się na przykład nad przeprowadzką i to było takie obmyślanie, takie wiecie, a jak mi będzie daleko do pracy, a jeśli macie dzieci, to gdzie ta szkoła i gdzie ten sklep, jak się będę przemieszczać i tak dalej, nie? I, i cała ta procedura i, i, i te działania związane z przeprowadzką lub kwestia pracy. Być może mieliście dosyć pracy, która was nie cieszy, tak? I szukaliście tej inspiracji, tego pomysłu, w ogóle tego <laughs> ogłoszenia. To mam wrażenie, że teraz w lipcu to przyspieszy, to ruszy, to przyjdzie. dziesięć buław, tak, jest, słuchajcie, finalizacja, jest zakończenie. Jest zdjęcie sobie z pleców jakiegoś bagażu poprzez wasz wybór, waszą decyzję, wasze podjęcie działania lub czyjegoś z zewnątrz, z otoczenia, tak?
Więc, więc fajnie, super. Dwójka buław też często mówi stricte o domu, o mieszkaniu, może coś budowaliście, może właśnie rzeczywiście ta kwestia przeprowadzki, to teraz to się finalizuje. Hmm. I nad czym warto się skupić, moi drodzy? No jest ta szóstka monet, która mówi o wspieraniu i o przyjmowaniu pomocy, która mówi o tej równej wymianie energii. Ale to jest też energia otrzymywania. Więc warto tutaj w coś się zaangażować, bo to Wam przyniesie efekty w postaci y, jakiejś materii, w postaci pieniędzy lub zostaniecie energetycznie zasileni, doładowani. Nie oszukujmy się, w dwójce buław mamy pewnego rodzaju stagnację, bo czegoś nam brakuje, nie mamy motywacji. Hmm? Nie jesteśmy do końca zadowoleni z sytuacji, w której obecnie się znajdujemy. I szóstka monet to zmienia. I tu jest powiedziane, idź w tym kierunku, idź w kierunku tej dłoni, która coś daje, która coś oferuje, która coś proponuje. Lub ty skorzystaj z, z tej, z tej formy, że coś komuś ofiarujesz. I to pamiętajcie, to nie musi być pieniądz, to nie musi być jedzenie, to nie musi być materia. To może być twój pomysł, z którym wyjdziesz do ludzi. Hmm? To będzie to. To będzie to, co zainspiruje, co porwie, co da ci źródło dochodu, utrzymania, zadowolenia. Trójka kielichów. <laughs> Jeśli mówimy o zadowoleniu, mamy kartę zadowolenia. Hmm. Dla niektórych to może <laughs> będzie brzmiało trywialnie, ale tu jest bardzo mocno zaakcentowana pomoc na rzecz kogoś. I to, to ci przyniesie to spełnienie, tą radość, tą frajdę. Jakieś fundacje, jakieś schroniska, jakieś akcje charytatywne. Może sami chcecie coś takiego założyć, albo, bo trójka kielichów często też mówi o grupie ludzi, kobiet, kręgu. Może, może o to chodzi, żeby założyć właśnie jakąś taką grupę, gdzie ty, droga panno, masz jakiś talent, tak? Pięknie. Pozytywną niespodzianką jest tak, albo podróż, albo ktoś ciebie odwiedzi. Jeżeli planujesz tutaj kupić, sprzedać jakieś yy, yy, Auto, dobra, powiem auto, ale to nie musi być auto, to może być, nie wiem, hulajnoga, rower i tak dalej, coś, czym, czym można się przemieszczać, to to będzie w lipcu dobry czas, tak? Natomiast, tak jak mówię, tu coś rusza u Ciebie z kopyta. Tu, tu poczujesz taką energię, takie flow, takie, yy, takie, yy, takie przeczucie, że tak, to jest to, co przyniesie mi sukces, bo karta Rydwanu jest energią sukcesu. Ty weźmiesz, złapiesz za tę lejce, dobrze ukierunkujesz ten swój pojazd, tak? Te swoje konie. Weźmiesz odpowiedzialność, obejmiesz przywództwo za, swo- za swoje życie, tak? Pięknie. To jest też energia jakiegoś przyspieszenia, czyli jeżeli coś stało w miejscu, to tak jak mówię, w lipcu to nabierze tempa. Mamy kartę lipca, <laughs> mamy kartę raka, więc wszystko się, słuchajcie, zgadza. Tak, coś się uzdrawia i też po jakimś czasie przestoju, to co powiedziałam, być może przychodzi rozwiązanie, odpowiedź, znajdujecie ten wspólny mianownik i, i coś tutaj niespodziewanie rusza z kopyta. dziesięć buław. Zobaczcie, energia dziesiątki buław się powtarza. Było ciężko, jest przemęczenie psychiczne, fizyczne, jest dużo spraw na barkach, z którymi sobie nie radzicie. I tu jest karta podróży, tu jest karta podróży. Być może rzeczywiście wyruszacie w tą podróż. Fizycznie, tak? Być może się przeprowadzacie. Jak najbardziej to jest możliwe, bo mamy tutaj tego bawoła załadowanego tobułkami. Natomiast zostawiacie za sobą, zostawiacie, kończycie masę spraw. Zdejmujecie sobie z pleców bagaż właśnie poprzez finalizowanie pewnych rzeczy, pewnych tematów. Paź kielichu. Idziecie ku nowemu. Jest tutaj inspiracja, jest tutaj nowy projekt, nowy pomysł, ale to jest też energia, gdzie z takiego, gdzie z takiej energii przeciążenia, ciężkości, zatrzymania, obładowania, bo to mogą być jakieś obowiązki rzeczywiście fizyczne, ale też energetycznie mogliście czuć się przeciążeni. Lipiec przynosi Wam taką energię lekkości, empatii, dobrych wiadomości, przyjaznych ludzi, pięknych rozwiązań, podanych wręcz na tacy, propozycji, które ktoś składa w tym kielichu.
Coś się u Was, jakiś supełek się, drogie panienki, u Was w lipcu rozwiązuje, dając Wam zielone światło. Pięknie. Zobaczmy dla Was jeszcze przesłanie. Wiadomość, rada, wskazówka. Poprosimy jedną kartę dla panienek. A może ta. Skocz na głęboką wodę, dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. Bądź odważna, droga panno. To jest Twój miesiąc. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.